Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chcielibyśmy, oczywiście i chcemy, nie tylko chcielibyśmy, walczyć ze wszechogarniającą nas masowością, jak czynimy co odcinek na tym kanale. I yy, ostatnio byliśmy w świecie antycznym, klasycznym, w Chinach. I dzisiaj będziemy w świecie, który stanowi połączenie tych dwóch światów. Mianowicie yy, będzie to połączenie literackie, ale na podstawie ostrych faktów yy, archeologicznych, o których powiem i nie tylko, także językowych oraz tradycji ludowej. Chodzi o to, że pan Valerio Massimo Manfredi, włoski archeolog, pisarz, dziennikarz, który napisał wiele powieści, których akcja toczy się w klasycznej e, starożytności, e, postanowił, e, zainspirowany pewnym artykułem, o którym zaraz, napisać powieść. I napisał powieść Imperium Smoka. A ten artykuł, który pana <laughs> Manfrediego zainspirował, to wydany po angielsku w tysiąc czterysta czterdziestym drugim roku przez pana Homera Dubsa e, e, artykuł o obecności e, Rzymian w Chinach. Ktoś by zaraz powiedział, zaraz, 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 Rzymianie w Chinach. No wiemy coś tam o poselstwie e, chińskim za czasów mniej więcej lata sześćdziesiątego drugiego wieku przed naszą erą, które dotarło do, do Chin Syryjczyków, najprawdopodobniej obywateli rzymskich, którzy dotarli do Chin i przekazali tam część darów. Wiemy, że Chińczycy te pod koniec pierwszego wieku też próbowali dojść do, do Rzymu, ale gdzieś się zagubili nad Morzem Kaspijskim, biedacy. No ale tak, Rzymianie w Chinach, rzymska osada, zaraz, zaraz. Ale się okazuje, że to nie jest takie zaraz, zaraz i e, pan Homer Dubs przeanalizował teksty starożytne, a był sinologiem z zachodniej i wschodniej, czyli chińskiej strony. I doszedł do wniosku, że jak Krasus poniósł wielką klęskę w bitwie pod Karami, Spartami, to oczywiście część Rzymian przeżyła i dostała się do niewoli. Oni trafili najprawdopodobniej na wschodnie rubieże państwa Partów, do pracy w kopalniach i do innych różnych prac, których ludzie, którzy nie są do tego zmuszani, nie chcą robić. No ale najprawdopodobniej w pewnym momencie dość duża grupa z nich wykorzystała nieuwagę czy jakieś inne kłopoty strażników i czmychnęła na dobre. Jak czmychnęli na dobre, to czmychnęli na wschód. No a na wschodzie było już piękne, rozwinięte państwo Chin dynastii Han. No to znaleźli się w miejscu, które ich gościnnie przyjęło. W prowincji, gdzie jest nawet e, tradycja ludowa mówiąca o tym, że część mieszkańców pochodzi od Rzymian, w prowincji Likian, Znajduje się nawet wioska Żeleziaj, która słynie z tego, że ich mieszkańcy, możemy znaleźć na internecie, mają nawet śródziemnomorskie lub częściowo indoeuropejskie rysy. Badania D N A potwierdziły, że ci ludzie mają w około w tym regionie w połowie procent indoeuropejskie geny. Co oczywiście sceptycy wobec tej teorii mówią, ale to mogą być Tocharianie, to mogą być Indoirańczycy. Ja uważam, że to już takie na siłę zaprzeczanie, bo przecież dzisiaj nic co europejskie, nic co tradycyjne, nic co północnoamerykańskie nie może istnieć. Najlepiej, żeby nas w ogóle nie było według co niektórych i żeby świat był tylko Marx i Engels i teraz środowisko, głupio pojęte, i oczywiście wieczny tylko strach przed chorobami i wszystkim i będziemy w raju. Ale to się zawali jak każda głupota. Chodzi o to, że faktycznie są ostre dowody, że ci Rzymianie trafili do miejsca w Chinach, gdzie się osiedlili i byli bardzo użyteczni, albowiem widać, że broń taka jak balisty czy inne, czy inne uzbrojenia rzymskie, które Chińczykom, mimo że byli wtedy wybitnie też technologicznie rozwinięci, czasami nawet bardziej niż Rzymianie, jak w medycynie, ale niektóre rzymskie nowostki uzbrojeniowe, niektóre nie były znane, więc Rzymianie to wprowadzili. I znajdujemy nawet archeologiczne dowody na to. Więc zainspirowało to pana Valerio Massimo Manfrediego na napisanie powieści, której akcja toczy się w latach sześćdziesiątych trzeciego wieku przed naszą erą, e, przepraszam, naszej ery, trzeciego wieku naszej ery, kiedy to Rzym jest pogrążony w kryzysie. Jest to tak zwany e, okres e, kryzysu trzeciego wieku, kiedy to cesarze zmieniali się jak w kalejdoskopie, a państwo się rozpadało i było łączone na, na nowo, ale przez to jest to też okres bardzo ciekawy. I nasi bohaterowie wskutek tam różnych tej powieści Imperium Smoka trafiają do niewoli chińskiej i się dużo dzieje. Oczywiście tam pan Valerio Massimo Manfredi potem wprowadza trochę fantastycznych elementów, by zabawić czytelnika, ale wszystko jest z dobrym smakiem. Czyli polecam Imperium Smoków pana Valerio Massimo Manfrediego, która została książka napisana poprzez zainspirowanie się ideami i koncepcjami pana Homera Dubsa na temat bytności Rzymian w pewnym rejonie północnych Chin. Wszystkiego dobrego, polecam. Naprawdę niezła powieść i zmusza do myślenia, że nie wszystko, co nam się wydaje, że dobrze jest ustawione, już uklepana dobra wiedza, że jest kompletna, wspaniała, piękna i tak dalej. Jest jeszcze dużo do zrobienia, dużo do odkrycia i dużo do przemyślenia. I myślenie ma przed sobą przyszłość. Wszystkiego dobrego, do widzenia.